Bądź pewny, że nie przeoczysz żadnego filmu od Juniorskiego. Kliknij w subskrybuj oraz dzwoneczek, aby załączyć powiadomienia. Wybory! Już jest chyba po wyborach. No, siemanko, siemanko, z tej strony Dami and welcome to Evil Democracy. Kochani moi drodzy, zagramy sobie dzisiaj w gierkę podobną, tak jak graliśmy ostatnio w symulator bankiera, to zagramy sobie dzisiaj w symulator rządzącego, symulator partii, coś w tym stylu, moi drodzy, ponieważ jest to demokracja i musimy po prostu być najlepszymi u siebie w kraju, wiecie o co chodzi. Zobaczcie w ogóle, że to jest 1932 i tutaj jeszcze nawet no, Polska nie jest cała odgarnięta, tylko są pod rządami Niemców i tak dalej. Moi drodzy, jeżeli chcecie, abym dalej grał w takie symulatory, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag symulator. Lecimy, baby! Dobra, i teraz tak, ja sobie może pójdę na trening, ponieważ ta gierka może być dosyć ciężka. Ona jest taka podobna jak Evil Bankier, z tego co pamiętam, graliśmy sobie, tylko że jest taka troszeczkę inna, jest na temat demokracji, jest na temat partii i tak dalej, i tak dalej. Dobra, moi drodzy, ja sobie teraz tutaj kliknę trening. Dobrze, moi drodzy, i teraz tak, każde stanowisko zajmowane przez lidera przynosi różne rodzaje bonusów, od finansowych do wzrostu jako ci gazety, co? Moi drodzy, tutaj się ogólnie też możemy chyba nauczyć z tego, co mi się wydaje, jak te wszystkie partie działają, jak nas oszukują i tak dalej, straty, pierdaty, nieważne. Ja sobie teraz tutaj kliknę liderzy, okej. Redaktor przyciągnie więcej wyborców podczas drukowania gazet i ulotek, więc musimy już tutaj sobie wydrukować gazety, ulotki i tak dalej, żeby tutaj przyciągnęło wyborców. Dobra, wybierz to stanowisko, aby przydzielić zadanie liderowi. Dobra, wolny, przydziel lidera jako redaktora. Dobra, bonus lidera dla tego stanowiska jest wyświetlony na górze karty. Wybierz lidera do przydzielenia. Dobra, wybieramy sobie tego. W partii jest kilka wolnych stanowisk. Zatrudnij młodego lidera, aby wypełnić jednego z nich. Dobra, czyli zobaczcie, mamy tutaj na wiecu, co to znaczy na wiecu, nie wiem, ale mamy tutaj jeszcze sponsorów, skarbników i wybory. Dobra. Zatrudniamy jeszcze jednego typa, który może kosztować, patrzcie, 125 tysięcy, 125, to są wszystko liderzy partii, nie? Douglas Hogg, Artur Nadzieja, on ma polskie nazwisko, to ja biorę tego. Dobra, bierzemy sobie tego i teraz tak, partia potrzebuje przedstawiciela do negocjacji ze sponsorami. Wybierz odpowiedniego lidera chyba. Dobra, wybiorę sobie to teraz tutaj. Sponsorzy zapewniają znaczną część finansowych partii, dlatego bardzo ważne jest, aby zwrócić na nie szczególną uwagę. Wybierz to stanowisko, aby przydzielić lidera. Dobra, sponsorzy, ja sobie teraz kliknę tutaj, ok. Pierwsi dwa liderzy zostali przydzieleni. Teraz czas zająć się gazetami partyjnymi i ulotkami. Dobra, wychodzimy stąd, moi drodzy. Musimy znaleźć 20 dziennikarzy, aż 20. No dobra, no to bierzemy, moi drodzy, 20 dziennikarzy.
Zatwierdź poszukiwanie, dobra, znajdź, aby rozpocząć wydanie gazet, przejść do redakcji. Dobra, zobaczcie w ogóle, że musimy tutaj czekać. On ma tutaj gazeta 3, ulotki 8, dochodzenie jakieś wywiad 9, cena 28 tysięcy. A mamy budżet 9 milionów. No to możemy sobie go tutaj zatrudnić na spokojnie. Dobra, dziennikarze odpowiedzialni są za ulotki i gazety, które są dystrybuowane do ogólnospołeczeństwa. Co? Wybierz stanowisko odpowiedzialne za ulotki. Dobra, zespół redakcyjny. Patrzcie, musimy teraz tutaj znaleźć sobie jakiś zespół redakcyjny i dzięki temu możemy sobie teraz też tutaj drukować później te wszystkie ulotki i tak dalej. Dziennikarze mogą zwiększyć wpływ gazet i ulotek na wiele czynników. Artykuł podnoszą parametry coś tam partami opozycji. Dobra, wybierz najlepszego dziennikarza do pracy z ulotkami. Pierwszego z listy dostępnych. Dobra, to wybierzmy sobie może tego. Okej. O, jednocześnie dopracowanie 5 gazet, wybierz stanowisko odpowiedzialne za jej jako. Dobra, czyli bierzemy sobie teraz tutaj, bo tutaj to jest chyba. Musimy na to patrzeć, ale mogę sobie wziąć chyba tego. A, wziąłem tego, nie chcę. No dobra, Hans Anderson niech będzie. Wybierz najlepszego dziennikarza do pracy z gazetami. Więc wybierzemy teraz tutaj jakieś odpowiedzialne stanowisko dla tego typa, żeby pracował z gazetami. A ten zadanie jeszcze może tutaj mieć. Oszczerstwo pozwoli ci przeciwstawić niektórych wyborców przeciwnika na swoją stronę. Okej, czyli możemy tutaj na swoją stronę przyciągnąć. Dobra, dawaj. Rożka dziennikarza napisany wywiadu z liderem partii po jego publikacji w gazecie wzrośnie jeden z parametrów w lidera. Co? Oszczerstwo. Dobra, powiedz dziennikarzowi, aby napisał wywiad z liderem partii po jego opublikowaniu w gazecie jeden z parametrów lidera coś tam, coś tam. Do pracy, moi drodzy. I teraz co możemy teraz sobie tutaj zrobić? Nie wiem, wydaje mi się, że możemy kliknąć następna tura, dokładnie. Drukowanie wydania wymaga pewnych funduszy. Ukończ obecną kolejkę, żeby budżet partii coś tam, coś tam, coś tam. Dobra. Dostaliśmy kasę. 2 miliony nawet, więc mamy dosyć dużo budżetu i to jest w sumie dosyć spoko. Możesz rozpocząć drukowanie. Partia otrzyma odpowiednią liczbę funduszy, wybierz ilość gazet. Nakład gazet 100 tysięcy, wybierz ilość ulotek, czyli 0, ok? Zatrudnij odpowiednią liczbę promotorów do wyszukiwania docelowej. Niewystarczający promotor 125, zatrudnij 12,5 tysiąca, dobra. Wydrukuj wydanie, aby rozpocząć kampanię publiczną i uzyskać bonusy z wybranych artykułów, dobra, druk. Promotorzy rozpoczęli dystrybucję gazet i ulotek. Nowi wyborcy i potencjalni coś tam gotowi do wystąpienia w szeregi partii. Dobra. Okresowo partia B, gdzie... Co? Specjalne decyzje, które będą wpłynąć na aspekty aktywności partii. Wybierz dowolny z dogmat W. No dobra, no niech będzie. Lista dogmat. Ideologia twojej partii to centroprawica, liberalne dogmaty, trzecia kolumna. Okej, czyli to jest trzecia kolumna, okej. Można uzyskać przy minimalnych grzywnach. Dogmaty innych ideologii otrzymaj wyższe grzywny. Dobra, mamy tu jakieś dogmaty, moi drodzy. O, tutaj mamy jakiś kaganiec. Zniewolenie reszty. Inne narody muszą słuchać Niemiec. Oh my god, każda decyzja będzie miała pozytywny i negatywny efekt. Wprowadzenie dogmatu potrwa kilka tur. Czyli to są dogmaty. Okej, czyli musimy teraz tutaj na przykład, że inne narody muszą słuchać Niemiec. Ale masakra, bo oni mają teraz tutaj kaganiec. To jest tak niemożliwe, że to jest masakra.
Przyciągnąć wyborców, tracimy wsparcie od naszych zwyczajnych wyborców. 1% wszystkich wyborców w każdym regionie nie wspierać, zostaje coś tam, no, liczba tur, dobra. Zaakceptuj wybrany dogmat dla partii. Opis. No, opis to znaczy, że tutaj mam zaakceptować. Dobra, użyj buntowników, żeby na konkretne regiona. Otwórz menu, aby zatrudnić buntowników. W ogóle mamy tutaj taką kampanię, to są ci buntownicy. Później mamy promotorów, którzy biegają chyba z ulotkami i mamy jakiś aktywiści, dobra. Zatrudnij, wybierz 1000 buntowników, ok. Zatrudnij buntowników, ok, klik. Aby mogli rozpocząć pracę, muszą przypisać do jednego z regionów w kraju. Użyj mapy do rozmieszczenia personelu w kraju. Wybierz menu buntowników, ok. I teraz tak, moi drodzy, musimy na 100%, bo to jest taka mega kampania. Wybierz liczbę do wyglądu, dobra, czyli 100% bierzemy tych ludzi. Różka, coś tam, coś tam, wyślij. Oj, oni poszli teraz wszędzie. Oh my god, w ogóle to jest Partia Pracy, Partia Liberalna, Narodowa Partia Liberalna, NetLab, Szkocka Partia Narodowa. A my jesteśmy konserwatywnymi, okej. Nowych wyborców każdym ruchem im więcej wrogich agitatorów w tym regionie, tym trudniej jest pracować twoim pracownikom. Coś zjazd, aby w te potencjalnych wyborców do coś tam twojej partii. Dobra, protesty. Mamy tutaj jeszcze jakieś protesty, moi drodzy. Regiony kraju z pogrupowanym farty, coś tam we wszystkich regionach danego dystryktu. Południe, północ, coś tam, starty piraty, dobra. Możemy przydzielić też lidera, aby nasilił te protesty. Organizowanie zjazdu wymaga pewnych funduszy. Zorganizuj zjazd, aby zdobyć nowe głosy od potencjałów i zwykłych wyborców. Dobra, organizuj wszystkie wyniki aktywności partii, coś tam zadanie, coś tam, coś tam, informacje. Dobra, możemy teraz sobie kliknąć tutaj i co teraz tutaj mamy? Doskonale udało ci się wyspy partii i przyciągnąć nowych wyborców. Udało zakończenia linii fabularnej. To już... Aha, życzymy udanego zakończenia linii fabularnej. Zobaczcie w ogóle, że tutaj mamy konserwatywnych, ocena 11, głosy do elektoratu, głosy, aha, okej, dobra, przychód, wydatki, coś tam, straty, pieraty. Dobra, moi drodzy, no teraz spróbujmy sobie bez samouczka, ponieważ ten samouczek to jest samouczek. Dobra, mamy teraz tak, wybór scenariusza. Niemcy 1932 roku. Polityczny kryzys podczas wyborów parlamentarnych. Wszystkie wyniki zmieniają się w mgnieniu oka. Czy będziesz zdolny wygrać wybory i powstrzymać nazistowskie partie? Wybory pojawiają się co każde 150, 300 i 450 tur. Później mamy Wielką Brytanię, 2 lata po wyborach. Neville Chamberlain została premierem konserwatywnym, porozumienie monarchijskie i polityka państw, jego zdaniem musisz to zmienić w wyborze tur 450. Albo Francja, 1936 rok. Do władzy, koalicja przemierzy coś tam, Hiszpanii nie udzielono żadnej pomocy, porozumienie monarchijskie zostało coś tam, coś tam, dobra. Moi drodzy, bierzemy teraz Niemcy, bo to jest chyba najprostsze z tego, co mi się wydaje. Socjaldemokratyczna Partia Niemiec. Nie wiem w ogóle, co to znaczy ta gwiazdka tutaj. Wydaje mi się, że to jest poziom trudności. Komunistyczna jeszcze Partia Niemiec. Patrzcie w ogóle. Zwolennicy partii, patrzcie. Finansowanie, ok, Komunistyczna Partia Niemiec. Później mamy Niemiecka Partia Centrum.
Później mamy Steel Helmet, League of Soldiers przednie, Der Stahlhelm. Oh my god, niemiecka partia ludowa, Bawarska partia ludowa, Bawaria jest spoko, Partia Niemiec Ludowych. Co? Hugenberg Papen. Zelte? Co? Radykalna Partia Demokratyczna. Patrzcie w ogóle zwolennicy partii. Tu jest mało i finansowanie mamy mało. Partia Niemiecka Chłopska, zobaczcie w ogóle. Landbund. Ostatnie wyzwanie. Moi drodzy, bierzemy teraz to tutaj, bo to jest najprostsze. Wstępny budżet, możemy sobie nawet wziąć 2,5 miliona. Bierzemy tutaj od razu 2,5 miliona, żeby było spoko. Mamy budżet 2,5 miliona i to jest w sumie dosyć spoko. Dobra, jakie mamy tutaj zadania? Do wyborów 149 tur. Oh my god, czyli my musimy zrobić tak, że musimy to wygrać. Dobra, przydziel lidera do stanowiska. Moi drodzy, mamy teraz tutaj tych liderów oraz zatrudnij 3 dziennikarzy do pracy w redakcji. Wybieramy teraz liderów i mamy tylko i <laughs> wyłącznie jednego, z tego co mi się wydaje, nieaktywni liderzy, który się nazywa Otto Wells. Nie wiem, dlaczego on się nazywa Otto Wells, a nie jakoś po niemiecku, ale no dobra, no niech będzie. Możemy tutaj jeszcze zatrudnić jednego, możemy kogoś zatrudnić. Paweł Herz, Fritz Tarnow, Paul B., Ernst Reuter, Ernst Heilmann. Dobra. Moi drodzy, zamykamy teraz to tutaj, ponieważ mamy już tego lidera i teraz musimy zatrudnić 3 dziennikarzy do pracy w redakcji. Gdzie tutaj są ci dziennikarze? Dobra, ja potrzebuję 3. Cena 750, znajdź. I teraz tak, moi drodzy, możemy zatrudnić sobie tego, ponieważ ten Johann Nartman ma chyba wszystko najlepsze. Zatrudniamy. Nie wiem, czy już zatrudniliśmy 3. Wydaje mi się, że 3. Chociaż możemy... Klik, klik, dobra. Aby zatrudnić dziennikarzy, mamy teraz tutaj 3. I co teraz? Dziennikarze, druk. Możemy tutaj coś wydrukować, ale nie mam tutaj żadnych zadań, więc mogę kliknąć następna tura. Dogmaty partii. Socjaldemokratyczna Partia Niemiec. Co my teraz tutaj możemy zrobić? Wprowadź zmiany w kraju poprzez reformy. Centroprawica. Ludzie się nie wykorzystują. Twoja ideologia nie ma wojen klasowych. Wszystkie klasy są równe. Państwo to dobrze naoliwiona maszyna. Państwo kontroluje każdy aspekt życia. Wzrost przychód w fundusze partii, koszt druku. Czekajcie, bo parlament... Ja nie wiem, co by tutaj wybrać. Mogę to wybrać? Nie, nie mogę tego wybrać, mogę to wybrać, więc wybierzmy może to. Lojalno partii dla jednego z najlepszych liderów partii. Dobra, bierzemy teraz to tutaj, moi drodzy. I teraz tak, przydziel zadanie... Nie, na razie nie, bo musimy zrobić przydziel zadanie reporterowe dziennikarzowi. Zespół redakcyjny, ulotki, bierzemy tego tutaj, do gazet pójdzie ten i do gazet też pójdzie ten, bo mamy 3. Dobra, zamykamy, następna tura. Moi drodzy, zatrudnij dowolną liczbę buntowników. Gdzie są moi buntownicy? Jeden buntownik jest tam z tyłu teraz sobie siedzi. Zobaczcie, co ona robi. W ogóle ona ma majtki, bo dostała teraz cieczkę, więc ma sobie majtusie. Dobra, zatrudnij dowolną liczbę buntowników. Gdzie byli ci buntownicy? Ja teraz już nie pamiętam, ale wydaje mi się, że oni byli tutaj personel. Dokładnie, oni są tutaj. I wyślij buntowników do rozpoczęcia kampanii. Moi drodzy, klikamy teraz tutaj, zatrudnij. Ile mamy ich zatrudnić? Ja mam w sumie 4 miliony, a miałem 2,5. No dobra, no to lecimy dalej. Ja sobie zatrudnię tak około, no 1027, dobra, zatrudniamy. Personel 1027, ok, teraz wyślij buntowników do rozpoczęcia kampanii. Moi drodzy, czekajcie, bo ja muszę teraz tutaj kliknąć sztab?
Mapa i buntownicy. Dobra, i teraz tak, wybieramy 100% i wysyłamy. Równo wszystkim regionom. Patrzcie, wysyłamy. Pyk! Oh my god. Wyślij? Wypłata? Nie wiem. Ale niebieskie to jest chyba, to jesteśmy chyba my. Głosy wyborców. No, do Opola też poszli i do Breslau, czyli do Wrocławia i do Legnicy. Oh my god. I Prusy Wschodnie. Oh my god. No dobra. No to już chyba wszystko. Czekajcie, bo ja jestem Socjalistyczna Partia Niemiec. Zobaczcie, wszyscy już praktycznie na mnie głosują. 13%. Tutaj sraty pierda... A w Opolu jak jest? Opole 11%. 11%. Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że możemy chyba sobie teraz tutaj zrobić następną turę. Ja mam 12% w ogóle, zobaczcie. 12% socjaldemokracja, czyli wygrywamy. Jest spoko. Dobra, następna tura. Drukowania na razie nic tutaj nie robimy. Zatrudnij kolejnych 3 dziennikarzy. Dobra, zatrudniamy, moi drodzy, 3 kolejnych dziennikarzy. Znajdź. Pyk, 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 dobra. Wydaj 3 zadania reportarowe. Zespół redakcyjny. Czekajcie, damy tego tutaj do gazety, tego damy tutaj do gazety, tego damy tutaj do gazety. Dobra. I teraz wydaje mi się, że musimy coś wydrukować. Zróbmy może 100 tysięcy, ulotek 0 i zatrudnij 10 tysięcy. Chociaż tak możemy? 14 tysięcy. Dobra, nie będzie, bo i tak mamy dużo kasy, więc jest spoko. Dobra, i teraz tak, moi drodzy, następna tura. Przydziel kolejnego lidera na stanowisko. Oh my god, patrzcie, liderzy. Zatrudnij. William Dittman, Kurt Schumacher, Ernst Royer, Paul. Bierzemy tego chyba, bo on ma fajne nazwisko. Dobra, bierzemy tego. Wszyscy kosztują tyle samo. Ja zatrudniam tego, bo mi się podoba to po nazwisku. Dobra. Bierzemy tutaj do sponsorów, ok. I teraz, moi drodzy, następna tura. Wydrukuj nakład miliona gazet. No to lecimy. Milion gazet. Zatrudnij. Pyk. Dobra. Drukuj. Chyba coś źle zrobiłem. Chyba coś źle zrobiłem, tak mi się wydaje. No wydrukowałem to. Wydrukowałem to! Ja to wydrukowałem, proszę. Dobra, zniknęło. O! A już mi nie podpowiada, co mam robić. Ale, o nie, oni teraz poszli na górę. Czekaj, bo ja muszę kupić teraz, patrzcie. Drukuj. Aha, nie może, bo to czeka jeszcze jedna tura, okej. Mamy jedna tura, moi drodzy, i co? Poszli na mnie? Nie poszli do mnie. Nie poszli do mnie. Jeszcze raz, moi drodzy. Tyle, tyle, drukuj. Poszło. Dobra, ja jeszcze tutaj zatrudniam tych łonych. Zatrudnię ich, patrzcie, tylu. Ile to kosztuje? To jeszcze więcej. Ile ich kosztuje? Pensja. Nie, za dużo. Ja zatrudnię, wiecie ile? 3000. Zatrudnij. Oh my god, ja mam tyle kasy, że to jest niemożliwe. Mapa, buntownicy, 100% równo. Wyślij. Pato. Czy ja już spadam? Ile ja mam?
Komunistyczna Partia Niemiec wygrywa. Ja nie wiem, co ja tutaj jeszcze mogę robić. Następna tura. Bo oni już mi nie podpowiadałem, co ja mogę robić. Ja mam 11%, a NSDAP ma już 12%. Druk. W ogóle tutaj jeszcze za 5 tur się coś wydrukuje. Moi drodzy, personel. Zatrudnimy tych promotorów, nie? Zatrudnimy tych promotorów. Koszt zatrudnienia. Milion. Zatrudnij. Dobra. Pyk. Mapa. Buntownicy. 100%. Wyślij. Nie mam już ich więcej. Nie mam już ich więcej chyba z tego, co mi się wydaje, więc czekajcie, ja muszę tutaj chyba więcej tych buntowników. Czekajcie, dziennikarzy. No dziennikarzy chyba nie potrzebujemy, bo oni tutaj i tak drukują. Zespół redakcyjny, wszystko fajnie, pięknie jest. Dobra, personel. Dawaj mi tu jeszcze tych buntowników, bo oni są spoko. Zatrudnimy za milion. Pa. Milion. Dobra, mamy milion. Zatrudnij i wysyłamy ich teraz. Pato. Mapa, buntownicy. 100% wyślij. Poszli! 16,3K. On już mają 23,1K. To ja muszę jeszcze więcej zatrudnić. Ja mam trochę kasy. Personel. Dajemy. Zatrudniam jeszcze więcej. Pato. Za 2 miliony. Pa. 2 miliony. Dobra. Zatrudnij. Pyk. Mapa. Buntownicy. 100% równo wyślij. Pato. Mam 27 tysięcy personelu. Następna tura. Ja dalej mam 11%. Ja tego nie wygram. Następna tura. Następna. O, już mam 12%! Dobra. Dawaj jeszcze gazety. Dawaj gazety, drukuj. Drukuj. Następna tura, pa. Oni już mają 13%. Mamy te dogmaty jakieś, patrzcie. Wybierzmy może to tutaj. Dobra, niech będzie to. Następna tura. Dobra, drukuj kolejne. Ulotek nie drukuj. Drukuj. No, drukuj, proszę cię, drukuj. Czy mi już kasy brakuje? Oni już mają poparcie 14%. Mapa, buntownicy. Czekaj, ja ich muszę chyba więcej tutaj zatrudnić, tak mi się wydaje. Tylko nie wiem, czy ja później nie stracę pieniędzy albo coś takiego. Personel, moi drodzy, patrzcie. A może tych? Pato. Ja nie wiem, co oni tutaj robią. Przychód po zatrudnieniu. A, bo mi tutaj wyskakuje przychód po zatrudnieniu. Ja wtedy mam minus. Już schodzę na minus. Ja zatrudnię jeszcze tyle. Zatrudnij. Dobra. Wysyłaj ich, buntowników wysyłaj. Równo. Poszli. Ja nie wytrzymam. Sztab.
No nie no, dostaję kasy, ale mega mini mało. Mini mało, a to kosztuje ile? 2-3 miliona. Drukuj, sraj to, drukuj milion. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, poszło. Kolejne 900k. Dobra, lecisz. Raz. Oni są lepsi ode mnie. Oni są... Nakład ulotek, dawaj ulotki. Dawaj ulotki. Oh my god, no mam 13%. Dawaj teraz to 1,1 miliona. Dobra, drukuj. Ale czy ja ten... Drukuj. Oni już mają 16%. To jest niemożliwe, moi drodzy. Dogmaty 11! A, 11 tur zostało. Czekajcie. Ja sobie może tutaj... Patrzcie, oni są już lepsi ode mnie. Oni mają już 17%, za chwileczkę mnie Komunistyczna Partia Niemiec prześcignie. Bo ja teraz tutaj spadam, bo jestem na czerwono. To jest niemożliwe, jeszcze 75 tur zostało. Mam 9 milionów, nie? Pato, personel, zatrudnij, pato. Pato, zatrudnij. I idą. Ciekawe, czy mi to coś da, nie? Czekaj. Ja muszę stąd wyjść, sztab, mapa, buntownicy. 100% wyślij, pato. Partyjne, co? Ja już nic nie zarabiam. Ja już nic nie zarabiam. Pa, ja już schodzę na psy. To już jest niemożliwe, to już jest niemożliwe, bo już nie mam pieniędzy. 18%, no i to przegrałem. 66 rund, ja nie wiem. Spróbuj ty, czy tobie się uda. Dobrze, moi drodzy, jak zaglądacie tutaj listę wspierających, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie, jesteście po prostu mega, pozdrawiam. Jeżeli również ty chcesz mnie wesprzeć, kliknij ten niebieski przycisk wesprzyj, obok napisu, który już mam nadzieję znaczy, subskrybuj. Dobrze, moi drodzy, to był Evil Democracy. Mam nadzieję, że się ten odcinek podobał, jeśli nie, to zapraszam cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostaniesz oburzony, dzięki, że oglądasz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, cześć!